Chciałam Państwu zaśpiewać zakazaną piosenkę. Gdzieś w gorszej Europie, po wschodnim potopie, gdzie Polska jest i gdzie Bałtyk, przez przestrzeń i czas, pod niebem bez gwiazd, dryfuje nasz transatlantyk. Wśród wichrów i fal wciąż wznosi nas w dal, a dal jest nieodgadniona. Załoga na bani, na burcie Titanic, bandera biało-czerwona. Na statku bal, śpi rozum, harcują upiory, na dziobie wybory, na rufie nieszpory i wszyscy grają w kolory. Gramy w kolory, od Gdańska aż do Peru. Czerwone się tarza na stopniach ołtarza, a czarne rwie się do steru. Gramy, choć kiwa i karty są znaczone. Tu czarne wygrywa, czerwone przegrywa, a płaci biało-czerwone. Bałwany zburzone, barany spienione, Titanic na martwej fali, a czarne, czerwone i biało-czerwone wciąż pod polskim kotłem pali. Wciąż nami zarzuca i z drogi zawraca i męczą nas jakieś zmory. Tu wszyscy się modlą, chorują na kaca, to znowu rżną w kolory. Gramy w kolory, choć słychać okrzyk tonę, na dziobie wybory, na rufie nieszpory, za burtą biało-czerwone. Gramy, choć kiwa i karty są znaczone, tu czarne wygrywa, czerwone przegrywa, a płaci biało-czerwone. Jest demokracja, kto handluje, ten żyje. Gdy sprzedasz swój rozum, poglądy, ambicje, to bimbrusiem też miałeś, chamie, złoty róg.